Być wszystko w granicach kultury. Jeżeli na przykład od dłuższego czasu nie możesz znaleźć pracy, albo twoja praca jest mało płatna, zastanów się, co robisz źle, żeby poprawić. Być może nie bierzesz jakichś zleceń w pracy, które mogą dać ci dodatkowy dochód. A jeżeli pracy nie możesz znaleźć, dlaczego? Być może twoje kwalifikacje są niewystarczające. No wiadomo, no są takie czasy, że już przeginają czasami z tymi kwalifikacjami, w zależności od dziedziny, w której pracujesz, ale po prostu no warto też się zastanowić, no, że jakby ty się bardziej musisz uśmiechnąć do świata, bo obok ciebie jest wielu innych, którzy też mają konkurencyjne często kwalifikacje. Może jakieś kursy. Teraz jest coraz częściej więcej takich tańszych kursów. Różne, zależy czy to chodzi o jakieś ambitniejsze prace, czy, czy takie bardziej bez wyższego wykształcenia. Każdy zawód jest dobry, a ważne, żeby wykonywać go poprawnie. Zastanów się, jakie kwalifikacje są ci potrzebne, żeby bardziej się konkurencyjny zrobić na rynku pracy. Jeżeli po prostu